Halo, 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 halo.
Tak?
Wódeczka, papieroski, co pan potrzebuje?
Nie, no, papieroski, wódeczka. A ma pan prezerwatywy?
Że co?
Prezerwatywy?
No, oczywiście, że mam. Prezerwatywy mam. A jakie chciałby pan smaki?
A to są różne?
No bo wie pan, mamy różne. Bananowe, truskawkowe, pomarańczowe. To jakie pan chce?
To wie pan co? To poproszę bananowe.
Dobrze.
Albo wie pan co? Truskawkowe.
No nie, no dobrze, no mogą być te inne, no.
Albo nie. Malinowe poproszę.
Panie, panie, zdecyduj się pan, czy pan będziesz pieprzył, czy pan będziesz kompot gotował, no.